Bardzo często w ostatnich kilkudziesięciu latach w różnego typu materiałach popularno-naukowych, publicystycznych, popularyzatorskich dotyczących historii, szczególnie historii drugiej Rzeczpospolitej i marynarki wojennej, powtarza się taki ogólny pogląd, że no wprawdzie polska marynarka wojenna lat dwudziestych i trzydziestych dwudziestego wieku, a później oczywiście i doby drugiej wojny światowej, w jakimś sensie była imponującym wysiłkiem dosyć biednego i ubogiego państwa, jakim była druga R P, ale w zasadzie wysiłkiem zbędnym. Bardzo często się mówi, że ta marynarka się nie sprawdziła w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku i właściwie była niepotrzebna. Niektórzy nawet posuwają się do tego, że przeliczają na przykład, ile to z jednego niszczyciela typu Błyskawica czy Grom można byłoby mieć w zamian czołgów siedem T P albo po prostu zwykłych armat. No i pytanie, czy tego typu porównania i tego typu rozważania mają sens i czy w ogóle polska marynarka wojenna taka, jaka była w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku, miała sens, czy rzeczywiście była tylko drogą zabawką e, państwa, które potrzebowało, łaknęło ze wszelkich sił jakiegoś prestiżu i uznania międzynarodowego. O tym chciałem Wam opowiedzieć w tym materiale WarTalk kropka p l, Ludzie, Miejsca, Historie. Zapraszam do oglądania. Zanim przejdziemy rozważań, do rozważań nad sensownością istnienia w tej formie, w jakiej istniała Polskiej Marynarki Wojennej, pozwólcie, że najpierw podziękuję Muzeum Marynarki Wojennej w Gdyni, które nas dzisiaj gości, dzięki któremu mogę mówić do Was te słowa stojąc obok oryginalnej armaty ze składu Baterii Nadbrzeżnej imienia Heliodora Laskowskiego, zwanej potocznie Baterią Cyplową i jako taką, która jako taka przeszła do historii. To dla nas duża przyjemność. Oczywiście nie muszę dodawać, że jeżeli podoba się Wam nasz materiał, prosimy uprzejmie o pozostawienie tak zwanej łapki w górę, zasubskrybowanie naszego kanału, zostawienie komentarza albo chociażby polecenie naszych materiałów znajomym i ewentualnie, jeżeli chcecie, żebyśmy dalej kręcili takie materiały jak ten dzisiejszy, o wsparcie nas albo przez naciśnięcie na link Buy Coffee tu, albo poprzez odwiedzenie nas w serwisie patronite kropka p l. Wszędzie tam jesteśmy jako wartalk kropka p l, Ludzie, Miejsca, Historia. A teraz przejdźmy do tej marynarki wojennej, bo rzeczywiście potoczna opinia mówi o tym, że ta polska marynarka wojenna była niesamowicie rozbudowana i że grubo przekraczała potrzeby, realne potrzeby państwa, którego linia brzegowa, to też często używany argument, miała zaledwie sto czterdzieści kilometrów i to, jak mówią ci, którzy policzyli to precyzyjnie, licząc Hel w dwie strony, bo Hel w sumie wzdłuż ma trzydzieści pięć kilometrów, więc te sto czterdzieści kilometrów to było tylko wtedy, kiedy linię brzegową policzyło się Helu w dwie strony, co bywa zabawne, jeżeli ktoś był na Helu i wie, że czasami obie linie brzegowe dzieli nie więcej niż kilkaset metrów pasa wydm i lasów. Ale można powiedzieć, to co reprezentowała polska marynarka wojenna w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku, to i tak było bardzo skromnie. Dlatego, że pierwsze plany rozbudowy floty, które były jeszcze pisane w roku tysiąc dziewięćset dwudziestym, e, obejmowały zupełnie inny zestaw okrętów i można powiedzieć, gdyby rzeczywiście zostały wprowadzone w życie, Polska byłaby prawdziwym mocarstwem morskim, jakiego na Bałtyku chyba drugiego takiego by nie było, ponieważ polska flota w roku tysiąc dziewięćset dwudziestym dziewiątym według tych planów miała posiadać dwa pancerniki, cztery krążowniki, dwadzieścia osiem niszczycieli zwanych wówczas kontrtorpedowcami, czterdzieści dwa okręty podwodne. I można by powiedzieć tylko, no ciekawe, skąd na to wszystko pieniądze, gdzie dla tego wszystkiego bazy, bo przecież każdy okręt potrzebuje portu, żeby w nim móc odtworzyć tak zwaną zdolność bojową, zatankować paliwo, e, pobrać żywność, amunicję i tego typu rzeczy. I skąd do obsługi tak potężnej floty też baza ludzka, bo przecież flota potrzebuje, sama nie walczy, potrzebni są marynarze, oficerowie, specjaliści od różnego rodzaju sprzętu. Te plany były oczywiście dosyć mocno księżycowe, ale można powiedzieć, one nie były do końca pozbawione sensu o tyle, że w roku tysiąc dziewięćset dwudziestym Polska akurat doświadczyła na własnej skórze tego, jak bardzo ważny jest transport morski. Polska, która prowadziła śmiertelną walkę z Rosją bolszewicką, był moment, że była właściwie odcięta od jakiegokolwiek zaopatrzenia wojskowego. Trans-, tranzyt przez Niemcy mocno szwankował, tranzyt przez Gdańsk również i właściwie jedyny tranzyt, jaki był możliwy, to był przez przejścia graniczne na południu. Jak wiadomo, wtedy dosyć mocno Polskę wsparły Węgry. I wtedy się okazało, że to okno na świat, te sto czterdzieści kilometrów wybrzeża jest dosyć ważne i dobrze jest mieć tam jakąkolwiek bazę morską, jakikolwiek port o przyzwoitej przepustowości. Można powiedzieć, że to właśnie tutaj gdzieś tkwią źródła tego, że Polska zdecydowała się na tak szalony, wydawałoby się, krok, jak budowa portu pełnomorskiego w Gdyni. Gdynia to zresztą jest źródło wielu przeciekawych historii, na pewno będziemy tutaj wracali, ale przejdźmy teraz do tego, co z tych wielkich planów wyszło, bo oczywiście Polska nie zbudowała ani jednego pancernika, ani nawet go nie zamówiła. W czasie wojny była szansa w jakimś tam momencie, że Polska przejmie były francuski pancernik o wdzięcznej nazwie Paris, ale do tego również nie doszło, bo okazałoby się, że nawet po użyciu wszystkich rezerw ludzkich ówczesnej polskiej marynarki wojennej działającej przecież na wychodźstwie, nie wystarczyłoby tego do pełnego obsadzenia wszystkich stanowisk na tym pancerniku. Natomiast w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku rzeczywiście polska flota e, wojenna, polska marynarka wojenna wyglądała jak na państwo tej wielkości dosyć imponująco. Nie chodzi tylko o to, że mieliśmy, no właściwie mieliśmy tylko jedną baterię nadbrzeżną z prawdziwego zdarzenia i, i, i koło działa jednego z, jednego z dział tej baterii właśnie teraz stoję, czyli baterię tak zwaną cyp-, cyplową, ale jeżeli spojrzymy na jednostki morskie, no to właściwie było się czym pochwalić. Po pierwsze, w marynarce wojennej znalazły się cztery niszczyciele, dwa budowane w stoczniach francuskich, Burza i Wicher, budowane według planów francuskich tak zwanych wielkich niszczycieli, czyli takich, które jakby były nieco większe niż okręty tej samej klasy u przeciwników. Uzbrojone były również w armaty nieco większego kalibru niż typowe armaty dla niszczycieli, bo były to armaty kalibru sto trzydzieści milimetrów. Wystarczy powiedzieć, że takim normalnym, najbardziej podstawowym kalibrem na przykład w brytyjskiej marynarce to był kaliber sto dwadzieścia milimetrów, a w, a w flocie niemieckiej, w Kriegsmarine, to był kaliber sto dwadzieścia siedem milimetrów. Oprócz tego w połowie lat trzydziestych zamówiono w stoczniach brytyjskich kolejne dwa niszczyciele, które Niemcy na przykład nazywali trochę propagandowo krążownikami torpedowymi, bo rzeczywiście, kiedy się spojrzy dzisiaj na sylwetkę O R P Błyskawica, tak to między innymi o niej mowa, ona przypomina bardziej z bocznej sylwetki trochę jednak krążownik, ma pięknie rozbudowaną bryłę pomostu bojowego, a uzbrojeniem, no właściwie też te niszczyciele Błyskawica i Grom, bo to był bliźniak Błyskawicy zbudowany w stoczni brytyjskiej. Właściwie jeżeli chodzi o uzbrojenie, to polskie niszczyciele znowu przeważały nad typowymi jednostkami tej klasy, które budowane były wówczas na świecie, na przykład nad brytyjskimi, których standardem były jednak najczęściej cztery pięć armat kalibru sto dwadzieścia milimetrów. Polskie okręty miały tych armat siedem. Można powiedzieć, że tutaj się wyrażało też w jakimś sensie dążenie takie, które było w dwudziestoleciu międzywojennym, że my mamy to samo co inni, ale mamy to lepsze, większe, bo staramy się nadrabiać jakością jakby poszczególnych jednostek to, że mamy ich mniej. Ale to nie koniec, bo Polska również miała też relatywnie dosyć dużą ilość okrętów podwodnych, jak na kraj tych rozmiarów, jak na kraj, który miał linię brzegową sto czterdzieści kilometrów, ale dodajmy do tego, oprócz tych stu czterdziestu kilometrów, mieliśmy już w latach trzydziestych Gdynię, która aspirowała do roli jednego z większych portów na Bałtyku. Mieliśmy również rozbudowaną bazę morską na Helu, która miała na wypadek wojny stanowić bazę tak zwaną zapasową, czyli tą, która będzie pełniła tą funkcję na wypadek zajęcia przez przeciwnika Gdyni i Oksywia. I te pięć okrętów podwodnych to również można byłoby powiedzieć, gdyby przyjąć optykę wielu krytyków planów rozwoju polskiej marynarki wojennej, to były kosztowne zabawki. To były trzy okręty budowane w stoczniach francuskich, Żbik, Ryś i Wilk, które miały także funkcję podwodnych stawiaczy min, takich stawiaczy min ofensywnych, które mogą właśnie dzięki temu, że są okrętami podwodnymi, skrycie dostać się w rejon baz przeciwnika i tam postawić w jakimś newralgicznym punkcie niewielką zaporę, bo one mogły stawiać do dwudziestu do trzydziestu min za każdym razem, ale zaporę, która będzie w jakimś sensie wycelowana dokładnie we wrażliwy punkt przeciwnika. E, oprócz tego one oczywiście miały zwyczajną funkcję okrętów podwodnych z wyrzutniami torpedowymi, czyli mogły działać na liniach komunikacyjnych przeciwnika, ale oprócz tego w końcu lat trzydziestych do służby weszły dwa okręty, które były nazywane, może trochę nie bez racji, oceanicznymi, czyli okręty typu Orzeł, czyli Sęp, O R P Sęp i O R P Orzeł. To były okręty, które właściwie były Jak na standardy Bałtyku można by powiedzieć za dużo. To często była, był przedmiot krytyki tych okrętów. Te okręty miały dwanaście wyrzutni torpedowych. One miały dwie, dwie wyrzutnie torpedowe, które były obracane na boki. To były wyrzutnie zamontowane na zewnątrz kadłuba sztywnego, którymi można było manewrować. Czyli one jakby redukowały tą niedogodność strzału torpedowego ówczesnych okrętów podwodnych, że ten strzał może się odbyć tylko w pewnym zakresie kątu względem dziobu lub rufy. To były okręty, które dysponowały dosyć dużą prędkością nawodną i relatywnie silnym uzbrojeniem artyleryjskim, również w jakimś sensie takim pionierskim, dlatego że na przykład uzbrojenie przeciwlotnicze Orła i Sępa to była zdwojona armata czterdzieści milimetrów Boforsa, która na czas rejsu pod wodą chowała się do specjalnego silosa w kadłubie. Widać to na przykład na filmie O R P Orzeł z roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego pierwszego, o ile pamiętam. Tam zresztą ta armata naprawdę strzela, bo O R P Sęp był jeszcze wówczas w linii, jeszcze wówczas służył w marynarce wojennej. No i jeden z naj, nawet nie z największych, ale największy okręt polskiej marynarki wojennej i najbardziej kontrowersyjny, stawiacz min Gryf. To był okręt, który wszedł również w drugiej połowie lat trzydziestych do służby. Dlaczego był kontrowersyjny? Dlatego, że krytykowano przede wszystkim jego rozmiar. To był okręt o bardzo dużej wyporności, uzbrojony był mniej więcej tak jak niszczyciele Błyskawica i Grom, a oprócz tego mógł zabrać od trzystu do sześciuset min morskich. Niestety miał pewną wadę, to znaczy był to okręt stosunkowo powolny, miał prędkość dwadzieścia węzłów i z tego powodu często go krytykowano jako okręt, który właściwie nie jest ani stawiaczem min, ani niszczycielem. Można powiedzieć, był to pewien rodzaj kompromisu. Do tego w stoczniach krajowych zbudowano sześć niewielkich trałowców takich zatokowych, czyli tak zwane ptaszki, okręty typu Mewa. Do tego była cała masa jednostek pomocniczych, takich jak kanonierka generał Haller, kanonierka komendant Piłsudski, okręt nurków Nurek, okręt szkoleniowy Mazur i tak dalej, i tak dalej. W sumie można powiedzieć, ta flota była relatywnie spora, jak na potrzeby niewielkiego państwa. Miała ona pewne wady i pewne, można powiedzieć, braki. Na przykład brakowało niewielkich jednostek przybrzeżnych, takich jak ścigacze torpedowe, które mogłyby działać na wodach przybrzeżnych i odstraszać przeciwnika. Brakowało jakby w tym, w tym, w tym całym, w tej całej koncepcji rozwoju ochrony baz. Ta flota właściwie nie miała bezpiecznej bazy na wypadek wojny, przynajmniej jeżeli mówimy o bezpiecznej bazie od strony lądu, bo wszystkie te, bo baza była na Oksywiu, druga baza była na Helu, o ile o bazie na Helu można powiedzieć, że w jakimś sensie była zabezpieczona, bo była na półwyspie, który od strony lądu jest raczej trudno dostępny, no to baza na Oksywiu była dosyć otwarta od strony lądu, tam nie było specjalnie fortyfikacji. Te fortyfikacje zaczęto wznosić dopiero w lipcu i w sierpniu tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku, już bezpośrednio w obliczu wojny z Niemcami.
I takie dwie ciekawostki. O R P Gryf miał potężne możliwości minowe. Właściwie gdyby stosować tą propagandową retorykę, którą stosowali Niemcy, nazywając polskie niszczyciele O R P Grom i Błyskawica krążownikami torpedowymi, no to O R P Gryf powinien być nazywany krążownikiem minowym, bo możliwość postawienia w jednym rejsie sześciuset min to jest naprawdę ilość dosyć imponująca. Z jednym tylko szkopułem. W arsenałach polskiej marynarki wojennej na wypadek wojny zgromadzono właściwie tylko tysiąc sto czterdzieści min, z czego czterdzieści było ćwiczebnych. Co oznaczało, że O R P Gryf może postawić, jakby wykorzystując maksimum swoich możliwości, dwie niepełne zagrody minowe i właściwie niewiele więcej. Biorąc pod uwagę, że w tym stawianiu min, przynajmniej według planów um, sztabu floty, miały brać udział również niszczyciele jako takie szybkie stawiacze min, to właściwie O R P Gryf mógł wyjść w morze z tym zapasem min raz, bo pozostałe zapasy prawdopodobnie rozdysponowano by między trałowce i niszczyciele. I kolejny szkopuł, taki właściwie szczegół, który trochę kładzie wszelkie koncepcje obronne i militarne, to ilość torped, jaka znajdowała się w arsenałach polskiej marynarki wojennej. Wspomniałem o tym, że polska marynarka wojenna miała pięć okrętów podwodnych, miała cztery niszczyciele, na ka-, na pokładzie każdego z tych okrętów znajdowały się wyrzutnie torpedowe. Torped używano dwóch typów, brytyjskich kalibru pięćset trzydzieści trzy milimetry, francuskich pięćset pięćdziesiąt milimetrów, ale także um, były wkładki jakby do wyrzutni torpedowych, które umożliwiały używanie zamiennie tych obu typów torped. Natomiast łączne zapasy tych torped, łącznie z tymi torpedami, które znajdowały się na pokładzie okrętów pod-, podwodnych i niszczyciele, kiedy wychodziły w, w morze, wynosiła sto czterdzieści cztery. I teraz policzmy właściwie salwa torpedowa wszystkich polskich jednostek, które miały to uzbrojenie na pokładzie, to było sześćdziesiąt sześć torped łącznie, a zapasy wynosiły około stu czterdziestu, więc też w sumie nie za wiele. I taka to była nasza mała flota wielka duchem w przededniu drugiej wojny światowej, co w dalszym ciągu nie mówi nam nic o tym, czy właściwie była nam potrzebna, czy też nie. Odpowiedź na pytanie o sensowność posiadania marynarki wojennej w takim kształcie i rozmiarze, w jakim Polska posiadała ją w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku, jest naznaczone pewnym błędem poznawczym. Patrzymy na to z punktu widzenia tego, co wiemy, że się wydarzyło. A wiemy, że wydarzyła się Polsce wojna z Niemcami, wojna, której Polska niespecjalnie miała szansę wyjść obronną ręką. Jeżeli spojrzeć z tego punktu widzenia na całą sprawę, to rzeczywiście polska marynarka wojenna nie miała specjalnie większego sensu. A nie miała tego sensu przynajmniej z kilku powodów. Przede wszystkim jeżeli chodzi, o czym już wspomniałem poprzednio, jeżeli chodzi o bazy. Baza na Oksywiu była całkowicie otwarta od strony zachodniej. Można powiedzieć, że w jakimś sensie Polski Sztab Generalny zracjonalizował sobie kwestię wybrzeża, to znaczy na wypadek wojny ze Związkiem Radzieckim obrona baz od strony lądu nie miała dokładnie żadnego sensu. Jeżeli Armia Czerwona podchodziłaby do baz polskich na Helu i na Oksywiu od strony lądu, to by oznaczało, że właściwie zajęła już cały kraj i ich, ich obrona nie ma większego sensu. Na wypadek wojny z Niemcami ta obrona baz właściwie też można powiedzieć bez jakiegoś ogromnego wysiłku mobilizacyjnego, inżynieryjnego nie miała specjalnie sensu. Przede wszystkim Gdynia była w zasięgu ognia zwykłej artylerii polowej ze strony terytorium Wolnego Miasta Gdańska, natomiast od strony zachodniej można powiedzieć, że było zarówno Oksywie, jak i Hel były całkowicie otwarte, żeby ufortyfikować tam te rejony, przygotować do obrony stałej, zgromadzić odpowiednie zapasy, a przede wszystkim zgromadzić odpowiednią ilość wojska, trzeba byłoby pewnie zużyć jakąś równowartość, za którą można byłoby wystawić w tym wypadku dwie, może nawet trzy dywizje piechoty. To był wysiłek, na jaki nie było stać polskiego państwa. To po pierwsze, a po drugie był to wysiłek w zasadzie skazany na... To był właściwie wysiłek bez sensu, dlatego że od strony wybrzeża wiadomo było, że na wypadek wojny z Niemcami żadna odsiecz ani żaden desant brytyjski nie przyjdzie, że jest to rejon właściwie skazany na walkę w izolacji i prędzej czy później upadek. W związku z czym, patrząc z tej optyki, no można powiedzieć tak, flota, która nie ma zabezpieczonego zaplecza logistycznego i zaopatrzeniowego, flota, która jest w jakimś sensie w tym wypadku trochę przerośnięta, która jest w zasięgu, której bazy są w zasięgu artylerii yy, polowej, której bazy ze wszystkich stron są w zasięgu i to bliskim lotnictwa przeciwnika i flota, która nie ma też jakby lotnictwa, które by przykrywało jej działania, bo trzeba powiedzieć, że morski dywizjon lotniczy, który znajdował się w strukturach polskiej marynarki wojennej, to były właściwie tylko wodnosamoloty, które miały funkcję rozpoznawczą, tam nie było ani jednego myśliwca, więc ta flota bez przykrycia z powietrza, właściwie bez artylerii nadbrzeżnej, takiej z prawdziwego zdarzenia, która kryłaby podejścia morskie do jej baz i bez osłony od strony lądu, rzeczywiście na wypadek wojny z Niemcami nie miała specjalnie sensu. W takim razie można zapytać, po co ją w ogóle budowano? No, odpowiedź jest taka, a co gdybym wam powiedział, że ta flota nie była w ogóle budowana na wojnę z Niemcami? Przez większość dwudziestolecia międzywojennego, nawet biorąc pod uwagę, że dwudziestolecie międzywojenne tak naprawdę oznacza osiemnaście lat, czyli mniej więcej od, od czasu zawarcia traktatu ryskiego w dwudziestym pierwszym roku do pierwszego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku, przez większość tego czasu za główne zagrożenie militarne dla młodego państwa polskiego uważano przede wszystkim Związek Radziecki, który był na wschodzie, który posiadał potężną flotę bałtycką. Dlatego mówiąc te słowa do was, stoję już nie przy dziale polskiej baterii cyplowej imienia Heliodora Laskowskiego, tylko pod armatami kalibru sto trzydzieści milimetrów zdjętych z polskiego niszczyciela Grom, ale tego już powojennego. I to są armaty produkcji radzieckiej. To myślę, że bardzo dobre anturaż do tego, żeby powiedzieć, że ta flota bałtycka właściwie była głównym przeciwnikiem, pod który kalkulowano możliwości polskiej marynarki wojennej. I ktoś powie, no dobra, ale jaki w tym sens? Przecież jeżeli spojrzeć na flotę bałtycką, nawet sobie to wypisałem, żeby się nie pomylić, bo to są ogromne liczby. Flota bałtycka Związku Radzieckiego liczyła w latach trzydziestych dwa pancerniki, dwa krążowniki ciężkie, dwadzieścia jeden niszczycieli, sześćdziesiąt dziewięć okrętów podwodnych, sześć okrętów minowych, trzydzieści trzy trałowce i czterdzieści osiem kutrów torpedowych, a do tego jeszcze sześćset pięćdziesiąt dziewięć samolotów, czyli więcej niż miało całe lotnictwo polskie w trzydziestym dziewiątym roku. Można powiedzieć, przecież to kompletnie nie miało sensu. Jeżeli zestawimy te liczby z ilością czterech niszczycieli, jednego stawiacza min, sześciu trałowców i pięciu okrętów podwodnych i tej jednej baterii nadbrzeżnej z prawdziwego zdarzenia. Czy to rzeczywiście nie miało sensu? Myślę, że nie do końca. Spróbuję Was do tego przekonać. To, co widać na papierze, musi być zweryfikowane w praktyce. I rzeczywiście, jeżeli się spojrzy na siły floty bałtyckiej na papierze, to jest ona potęgą. Właściwie można powiedzieć, w jednym wyjściu z morza może zmieść całą naszą budowaną ogromnym wysiłkiem całego narodu marynarkę wojenną. Ale jest jeden szkopuł. E, Flota bałtycka Związku Radzieckiego ma, miała na Bałtyku wówczas tylko jedną bazę, właściwie tylko jeden port. Leningrad i połączony z nim torem wodnym Kronsztad. I musi pokonać dosyć długą i relatywnie wąską Zatokę Fińską, którą dosyć łatwo jest zablokować z jednej strony ogniem baterii nadbrzeżnych, a z drugiej strony centralnie e, zaporami minowymi, czego dowiedli Niemcy i Finowie w późniejszym przebiegu drugiej wojny światowej. I właśnie w tym celu na przykład w polskiej marynarce, w składzie polskiej marynarki wojennej znalazł się krążownik minowy, który mógł zabrać w jednym rejsie sześćset min, czyli bez mała ponad połowę zapasu min, jakie posiadała polska marynarka wojenna. Dlatego ten okręt był uzupełniany przez trzy podwodne stawiacze min, czyli Żbik, Ryś i Wilk, które oprócz funkcji torpedowych okrętów podwodnych mogły wejść nieco głębiej w tą zatokę i skrycie postawić w jakichś strategicznych punktach mniejsze, ale można powiedzieć lepiej wycelowane zapory minowe. To wszystko, można było powiedzieć, w jakimś sensie uzupełniłaby neutralność Finlandii i Estonii, które pewnie na wypadek wojny zaminowałyby swoje pasy wód terytorialnych, a akurat jeżeli chodzi o artylerię nadbrzeżną i okręty obrony wybrzeża, zarówno Finowie, jak i Estończycy mieli się czym pochwalić i mogliby tego pasa wód terytorialnych dosyć skutecznie bronić na wypadek, gdyby yy, okręty Związku Radzieckiego chciały ten pas wód terytorialnych pogwałcić. I do tego dochodziła trzecia linia blokady, można powiedzieć, czyli torpedowe okręty podwodne. To dlatego O R P Orzeł i O R P Sęp były relatywnie dużymi okrętami, bo musiały pomieścić dosyć silne maszynownie. One miały w razie sytuacji zagrożenia bardzo szybko dojść do wyjścia Zatoki Fińskiej i zająć tam sektory patrolowe. I w razie czego miały się dosyć szybko również w tych sektorach zmieniać. Ich rozmiary nie wynikały z kolonialnych ambicji Polski na morzu, tylko chodziło o to, że maszynownie były ogromne. Do tych dużych maszynowni potrzebny był po prostu duży kadłub, który by je pomieścił. Warto dodać, że w ramach tego realnego już planu rozbudowy polskiej marynarki wojennej z końca lat trzydziestych miały dojść do tych pięciu istniejących okrętów jeszcze dwa kolejne, budowane już w rok, od roku trzydziestego ósmego na pochylniach w Holandii. One były bardzo podobne do okrętów typu Orzeł, przy czym w nich z kolei zrezygnowano całkowicie z armaty pokładowej, stawiając całkowicie na dużą doskonałość, jeżeli tak można powiedzieć, czy hydrodoskonałość w żegludze podwodnej i tą funkcję właśnie, która, którą miało być zwalczanie żeglugi przeciwnika przy pomocy torped. I do tego miały dojść jeszcze dwa niszczyciele bardzo podobne do typu Błyskawica i Grom, które miały być budowane już w Stoczni Marynarki Wojennej w Gdyni. Zresztą tuż przed wojną rozpoczęto cięcie pierwszych blach, które przyszły z huty Batory. Niestety okrętów nie zbudowano, ale jakby teraz ten, tą, tą całą marynarkę wojenną można w takim razie ocenić jako pewien system, za, pewien złożony, ale sensowny, logiczny system, bo w takim razie ktoś zapyta, po co nam były cztery, a w przyszłości sześć niszczycieli. No, chodziło o to, żeby móc stworzyć zespoły eskortowe, które od cieśnin duńskich byłyby w stanie eskortować przed siłami podwodnymi lub lekkimi, które by mogły mimo wszystko przedrzeć się przed Zatokę Fińską na środkowy Bałtyk, zespoły statków handlowych, które dowoziłyby zaopatrzenie do walczącej Polski. Tak jak mówię, tutaj doświadczenie tysiąc dziewięćset dwudziestego roku, w którym w jakimś momencie Polska była niemalże odcięta od zaopatrzenia, było kluczowe. Znaczy chodziło o to, żeby zabezpieczyć dostarczanie materiału wojennego w razie czego, gdyby zawiodły drogi lądowe, drogą morską i do tego właśnie potrzebny był ten jakby wielostopniowy system, można powiedzieć, blokowania potencjalnego wypadu floty bałtyckiej Związku Radzieckiego. Prawda, że z tego punktu widzenia wydaje się, że to ma nieco więcej sensu? Spróbujmy sobie to wyobrazić, że rzeczywiście dochodzi do zupełnie innej wojny niż do tej, do której naprawdę doszło, czyli że tak naprawdę wybucha wojna między drugą Rzeczpospolitą a Związkiem Radzieckim, prawdopodobnie drugą Rzeczpospolitą, wspieraną w jakiś sposób przez demokracje zachodnie. Czy wówczas ta polska marynarka wojenna, tak jak zasugerowałem, miała trochę większy sens? No chyba tak, dlatego że po pierwsze nawet ta potężna flota bałtycka będzie musiała przejść przez swoiste ucho igielne Zatoki Fińskiej. Jak wskazałem, właściwie O R P Gryf, nawet będąc dosyć powolnym okrętem, bo on rozwijał prędkość tylko dwudziestu węzłów, czyli jak na okręt bojowy floty jednak niewiele, ale prawdopodobnie z zaskoczenia lub w przededniu wojny byłby w stanie postawić jakąś sporą zaporę minową, jak wspomniałem, przynajmniej trzysta, czterysta, może sześćset min, to jest bardzo dużo wbrew pozorom, u wyjścia Zatoki Fińskiej. Na wypadek wybuchu wojny pomiędzy Polską a Związkiem Radzieckim prawdopodobnie, tak jak wspomniałem, Finlandia, Estonia minują swoje pasy wód terytorialnych i uruchamiają jakąś procedurę, jakąś formę procedury pogotowia bojowego wśród swoich jednostek, aby chronić swoją neutralność. No i wówczas taki zespół floty bałtyckiej musiałby przebyć najpierw wąską Zatokę Fińską, gdzie prawdopodobnie zwróciłby na siebie uwagę oczy wywiadowców polskiej armii. Jeżeli nie, to mieliśmy jednak bądź co bądź morski dywizjon lotniczy, który byłby w stanie wykryć taki ruch floty, a jeżeli nawet nie, to wiadomo, że ta flota prawdopodobnie przynajmniej za pierwszym razem, za pierwszym swoim wyjściem w rejs bojowy, być może, a może nawet bardzo prawdopodobnie wpakowałaby się na przynajmniej jedno polskie pole minowe. Jeżeli nie na to Gryfa, no to mieliśmy jeszcze przecież podwodne stawiacze min, które mogły postawić te miny dużo bardziej ofensywnie niż, niż Gryf. Po przejściu przez pole minowe zespół floty bałtyckiej musiałby przejść przez któryś z sektorów patrolowych polskich okrętów podwodnych, a byłyby to prawdopodobnie jednak okręty typu Orzeł lub mm, ich bliźniaki, które były budowane już w Holandii z dostawą mniej więcej na rok czterdziesty pierwszy lub czterdziesty drugi, które miały dosyć silną salwę torpedową dziobową. Wprawdzie z tym się trochę kłóci taktyka polskich okrętów podwodnych, ponieważ wtedy w polskiej marynarce stosowano pewnie z braku tych torped, o którym wspomniałem, raczej stosowano metodę strzelania jedną torpedą do jednego celu. No, nie było, nie był to sposób najbardziej wydajny i druga wojna światowa wykazała, że jednak lepiej jest strzelać salwą, no ale polskiej marynarki wojennej, nawet gdyby tą taktykę ćwiczono, raczej nie było na to stać, bo nie było takiego zapasu torped, ale nawet bez tego polskie okręty podwodne miałyby spore możliwości wyjścia na pozycję do strzału, miały dosyć dużą prędkość, a jeżeli nawet nie, no to O R P Orzeł i O R P Sęp miały obracalne aparaty torpedowe, czyli mogły jakieś niedostatki tej pozycji nadrobić tym, że użyłyby tych obracalnych wyrzutni torped. A wtedy, no wtedy ten zespół floty bałtyckiej w dalszym ciągu miał spory kawałek do przejścia, żeby e, zakłócić polskie komunikacje między cieśninami duńskimi a Gdynią. I prawdopodobnie gdyby spróbował tam szczęścia, to czekałyby tam na niego, e, można już założyć z dużym prawdopodobieństwem, że tak daleko ten zespół by niezauważony nie przeszedł przez jednak dosyć ciasny Bałtyk, czekałyby tam na niego polskie niszczyciele, na przykład taki jak ten, na pokładzie którego teraz stoję. E, Wprawdzie te armaty nie pochodzą z trzydziestego dziewiątego roku, ale te, w które była uzbrojona Błyskawica w trzydziestym dziewiątym roku i w które pewnie byłaby uzbrojona na wypadek wojny ze Związkiem Radzieckim, były nawet potężniejsze, bo to były te armaty Boforsa sto dwadzieścia milimetrów. I przypomnę, że i Grom, i Błyskawica niosły tych armat siedem, czyli dużo więcej niż przeciętny niszczyciel, czy to sowiecki, które były wzorowane na okrętach brytyjskich, czy niemiecki, czy jakikolwiek inny. A poza tym przypomnijmy, Niemcy mówili na te okręty krążowniki torpedowe. Nawet gdyby się okazało, że sowieckie okręty odniosłyby w tych wszystkich przejściach trudnych miejsc, w jakimś starciu z polską flotą, jedynie jakieś niewielkie uszkodzenia, to warto przypomnieć, że żeby ich rejs skończył się sukcesem, musiałyby wrócić do bazy, a wówczas znowu czekałoby je przejście przez pola minowe, przez sektory polskich okrętów podwodnych. I w tym ujęciu ta polska flota wojenna w tym kształcie, w jakim ona istniała już w części, przynajmniej w roku tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym, wydaje się, że miała jakiś sens. No ale oczywiście ta wojna nie wybuchła. Wybuchła wojna zupełnie inna, wybuchła wojna z Niemcami, z trzecią Rzeszą. Jak wspomniałem, podstawowym problemem polskiej floty było to, że miała niechronione bazy. W związku z czym można powiedzieć, że w trzydziestym dziewiątym roku walczyła zupełnie inaczej, w zupełnie innej rozgrywce niż ta, do której była projektowana, planowana i budowana z ogromnym wysiłkiem. A jak to było, no to już jest temat na zupełnie inny odcinek WarTalk kropka p l, Ludzie, Miejsca, Historie, na który Was już dzisiaj serdecznie zapraszam, a tymczasem e, chcieliśmy podziękować Muzeum Marynarki Wojennej w Gdyni za to, że umożliwiło nam e, zrealizowanie tego odcinka w jakże swojskich plenerach. A Was zapraszamy do wspierania nas, czy to przez Buy Coffee, czy przez Patronite kropka p l, czy po prostu przez zostawienie łapki do góry, zasubskrybowanie naszego kanału, skomentowanie czy polecenie znajomym. Do zobaczenia w następnych odcinkach.